Pasja na dochód. Jak zarabiać na swoim hobby. Rozdział 3. Budowanie biznesu wokół swojej pasji. 3.2 Krok po kroku, jak założyć działalność gospodarczą. Zagadnienia. 3.2.1 Przygotowanie planu biznesowego. 3.2.2 Wybór formy prawnej działalności. 3.2.3 Rejestracja działalności gospodarczej. 3.2.4 Uzyskanie wymaganych zezwoleń i licencji. 3.2.5 Organizacja finansów i księgowości. 3.2.6 Marketing i promocja. Podsumowanie. Zakładanie działalności gospodarczej to proces, który wymaga przemyślanej strategii i zrozumienia kilku kluczowych kroków. W tym rozdziale omówimy wszystkie etapy, które należy przejść, aby zarejestrować działalność gospodarczą, począwszy od planowania, aż po uzyskanie odpowiednich zezwoleń i rozpoczęcie działalności. Plan biznesowy jest fundamentem każdej działalności gospodarczej. Pomaga określić cele, strategię oraz sposób realizacji pomysłu na biznes. Sposoby przygotowania planu biznesowego. Definiowanie celów, określ, co chcesz osiągnąć dzięki swojej działalności gospodarczej. Może to obejmować cele finansowe, rynkowe, operacyjne i inne. Analiza rynku, zbadaj rynek, w tym konkurencję, grupę docelową i trendy branżowe, aby zrozumieć, jakie są potrzeby i oczekiwania klientów. Strategia działania, opracuj strategię marketingową, plan sprzedaży oraz plan operacyjny, który określi, jak będziesz prowadzić działalność na co dzień. Jak wykorzystać plan biznesowy? Ukierunkowanie działań, plan biznesowy pomaga skupić się na kluczowych aspektach działalności, co zwiększa szanse na sukces. Przyciąganie inwestycji, dobrze przygotowany plan biznesowy może pomóc w pozyskaniu finansowania lub inwestorów. Wybór odpowiedniej formy prawnej działalności gospodarczej ma wpływ na obowiązki podatkowe, odpowiedzialność prawną oraz sposób zarządzania firmą. Rodzaje form prawnych działalności. Jednoosobowa działalność gospodarcza, JDG, najprostsza forma, odpowiednia dla osób prowadzących działalność samodzielnie. Wymaga minimalnych formalności i jest najczęściej wybieraną formą przez osoby pracujące na własny rachunek. Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, spółka z o.o. emotikon smutek forma prawna, która ogranicza odpowiedzialność właścicieli do wysokości wniesionych wkładów. Wymaga założenia kapitału zakładowego oraz spełnienia określonych wymogów formalnych. Spółka akcyjna, SA, forma prawna odpowiednia dla większych firm, które planują pozyskiwać kapitał od inwestorów. Wymaga założenia kapitału zakładowego i spełnienia bardziej skomplikowanych wymogów. Jak wybrać formę prawną? Zrozumienie wymogów, zbadaj wymagania dotyczące każdej formy prawnej, w tym obowiązki podatkowe, odpowiedzialność i koszty. Dostosowanie do planu biznesowego, wybierz formę prawną, która najlepiej odpowiada Twojemu planowi biznesowemu i strategii rozwoju. Rejestracja działalności jest niezbędnym krokiem, który formalizuje rozpoczęcie działalności.
W zależności od formy prawnej, proces rejestracji może się różnić. Kroki rejestracji działalności. Wypełnienie formularzy. Wypełnij formularze rejestracyjne, takie jak CI, w przypadku jednoosobowej działalności gospodarczej, lub KRS, w przypadku spółek. Złożenie dokumentów. Przekaż wypełnione formularze do odpowiednich instytucji, takich jak Urząd Gminy, dla JDG, lub Sąd Rejestrowy, dla spółek. Uzyskanie numerów identyfikacyjnych. Otrzymaj numer REGON dla celów statystycznych, NIP, numer identyfikacji podatkowej oraz numer VAT, jeśli planujesz być podatnikiem VAT. Jak zarejestrować działalność? Dokumentacja. Upewnij się, że masz wszystkie niezbędne dokumenty i formularze, które są wymagane do rejestracji. Skonsultuj się z ekspertem, rozważ skorzystanie z usług doradcy prawnego lub księgowego, który pomoże w prawidłowym wypełnieniu dokumentacji i zarejestrowaniu działalności. W zależności od rodzaju działalności, może być konieczne uzyskanie dodatkowych zezwoleń i licencji, które są wymagane przez prawo. Rodzaje zezwoleń i licencji. Pozwolenia branżowe. W niektórych branżach, takich jak gastronomia, handel czy usługi zdrowotne, konieczne jest uzyskanie specjalnych zezwoleń. Licencje. W zależności od rodzaju działalności, możesz potrzebować licencji, takich jak licencja na sprzedaż alkoholu czy licencja na prowadzenie działalności finansowej. Jak uzyskać zezwolenia i licencje? Sprawdź wymagania, zapoznaj się z wymaganiami prawnymi dotyczącymi Twojej branży, aby dowiedzieć się, jakie zezwolenia są potrzebne. Złóż wnioski, wypełnij i złóż wnioski o odpowiednie zezwolenia i licencje w odpowiednich urzędach i instytucjach. Prawidłowe zarządzanie finansami i księgowością jest kluczowe dla prowadzenia działalności gospodarczej. Dobrze zorganizowane finanse pomagają w efektywnym zarządzaniu budżetem oraz spełnianiu obowiązków podatkowych. Kroki organizacji finansów i księgowości. Wybór formy księgowości. Zdecyduj, czy będziesz prowadzić księgowość samodzielnie, czy zatrudnisz księgowego. Wybierz formę księgowości, pełna księgowość lub uproszczona. Zakup oprogramowania. Rozważ zakup oprogramowania do zarządzania finansami i księgowością, które ułatwi prowadzenie ewidencji. Zarządzanie budżetem. Opracuj plan budżetowy, który pomoże kontrolować przychody i wydatki, oraz regularnie monitoruj wyniki finansowe. Jak zarządzać finansami? Dokumentacja. Regularnie archiwizuj wszystkie dokumenty finansowe i faktury. Monitorowanie. Śledź na bieżąco sytuację finansową firmy, aby szybko reagować na ewentualne problemy. Rozpoczęcie działalności to także czas na wprowadzenie skutecznej strategii marketingowej i promowanie swojej firmy. Kroki marketingowe. Budowa marki. Opracuj strategię budowy marki, w tym logo, identyfikację wizualną i misję firmy. Strategia marketingowa. Stwórz plan marketingowy, który obejmuje różne kanały promocji, takie jak media społecznościowe, kampanie reklamowe, SEO i content marketing. Promocja. Rozpocznij działania promujące Twoją firmę, takie jak reklama, eventy, czy współpracę z influencerami. Jak promować działalność? Zidentyfikuj grupę docelową, dopasuj strategię marketingową do potrzeb i preferencji swojej grupy docelowej. Monitoruj wyniki, regularnie analizuj skuteczność działań marketingowych i wprowadzaj niezbędne zmiany.
Zakładanie działalności gospodarczej to proces, który obejmuje wiele kroków, od przygotowania planu biznesowego po organizację finansów i promocję firmy. Każdy z tych kroków wymaga staranności i uwagi, aby zapewnić prawidłowe funkcjonowanie firmy i zwiększyć szanse na sukces. Dokładne przeanalizowanie każdego etapu pomoże w płynnej rejestracji działalności oraz skutecznym wprowadzeniu jej na rynek. Pasja na dochód. Jak zarabiać na swoim hobby? Rozdział 3. Budowanie biznesu wokół swojej pasji. 3.2 Krok po kroku, jak założyć działalność gospodarczą.